20 minut.
<clears throat> Witam wszystkich. Dziękuję, dziękuję. Mam na imię Jan, jestem alkoholikiem. No, dziękuję za zaproszenie. Zawsze to dla mnie zaszczyt, że mogę się podzielić swoją historią. No, jestem uzależniony od alkoholu, od narkotyków i od seksu. Dzieciństwo, no niby było, miałem fajne, nie? Miałem wszystko, czego było potrzeba. Ja często o tym mówię, bo być może tam jest też klucz, nie? Miałem wszystko, czego było potrzeba, ale byłem bity, ja byłem dzieckiem. I nie to, że to byłem bity jakiś w ten sposób, że był w domu jakaś patologia, że był alkohol, czy jakakolwiek inna, tylko że mama chciała, żebym ja był dobrym uczniem i żebym był taki poukładany, a ja w szkole to byłem żywioł i jak wracała z wywiadówki, to zawsze <clears throat> dostawałem te patologiczne bicie, nie? I to wydaje mi się, że to też wpłynęło na to, że ja chciałem być zły. Ja się często w szkole biłem, nie? Ja tam zawsze broiłem, chciałem być zły. Myślałem, że ja muszę być zły, nie? Żeby się wszyscy mnie bali. Nie? Że jak będę zły, to będą się wszyscy mnie bali. I tak dążyłem do tego. Nie? <clears throat> Mieszkaliśmy na dobrej dzielnicy, wszystko było poukładane. Miałem zawsze czyste ubranie do szkoły, jedzenie, niczego nigdy nie brakowało, ani jedzenia, ani ubrań, ani w ogóle mieliśmy bardzo dobre warunki mieszkaniowe. <clears throat> Wszystko było ok, tylko te bicie powodowało, że ja poszedłem jakby w tym kierunku szedłem. Nie? No i przeprowadziliśmy się jak już przeprowadziliśmy się na gorszą dzielnicę, to już miałem lat, to był 72 rok, to ja już miałem lat 13 i ja chciałem zaistnieć w tym środowisku, tam bo wszyscy pili wina, tam taki był półświatek, to nie był jeszcze, to nie był taki światek przestępczy, ale na tamte czasy to było takie wow, nie, że tam kurczę, te chłopaki pili wina, to ja z nimi te wina piłem. Te wina w ogóle mi nie smakowały, w głowie mi się kręciło, nie chciałem pić, ale żeby się zasymilować z tym środowiskiem, to piłem te wina. No i tam był taki kumpel, który tam jakby był takim postrachem w tej dzielnicy, no to ja pamiętam też jeszcze ukradłem dla niego zegarek, poszedłem gdzieś tam w łaźni jakiejś byłem miejskiej i kurczę, chciałem ukraść zegarek dla niego i ja tam ten zegarek był przyczepiony do spodni i <laughs> ciągłem z tymi spodniami. No w sumie ukradłem ten zegarek, ale to taki epizod. No ale no tak czy inaczej chciałem być zły. No i piłem z tymi chłopakami, chociaż mi ten alkohol nie smakował, nie? I lgnąłem do tego właśnie, lgnąłem do tego środowiska złego, ale zawsze miałem w tyle głowy to, że chciałem mieć pieniądze, nie? Jakby robiłem to, żeby mieć pieniądze i w tym kierunku szedłem i Pamiętam, była komunia tej mojej najmłodszej siostry, ja <laughs> ukradłem własnych rodziców i tam była większa suma gotówki. Ja ukradłem część tej gotówki i upozorowałem włamanie. No i rodzice się pytali, czy to ja umiem, że nie. A no, policja od razu wpadła na to, że ja i zamknęli mnie do poprawczaka. Ja pamiętam, poszedłem do poprawczaka za to. Nie? I to się zaczęła moja przygoda z tym właśnie, z tą całą przestępczością moją i z tym wszystkim moim całym dalszym życiem. Mama mnie chciała wprawdzie wyciągnąć z tego poprawczaka, ale nie dało rady. No ja się zasymilowałem z tym środowiskiem, nie? Tam od razu, jak ja pamiętam, mam dwie fotografie ze szkoły podstawowej i z tego poprawczaka, to przed tym poprawczakiem to byłem takim chłopcem bez tożsamości, nie? A w poprawczaku z tymi chłopakami to ja się jakby utożsamiłem i kurczę, że to jest to. Pomimo tego, że wszyscy mieliśmy tam coś na sumieniu, nie? Mniejszego, większego. Ale mnie też nie ciągło tego alkoholu, tam narkotyków też w ogóle nie było mowy, nie ciągło mnie do alkoholu, żebym się upijał. No i tam ten poprawczak jeszcze nie minął, ja już nabroiłem, poszedłem do więzienia. <laughs> Poszedłem do więzienia, też się śmieję z tego, no bo poszedłem do tego więzienia. W tym więzieniu też jakby nie ciągło mnie do alkoholu. Był tam ten alkohol, czy bimber, czy tam jakieś inne różne historie, ale nie tego. No i wyszedłem z tego więzienia po pierwszym tym wyroku, poznałem pierwszą żonę, urodził mi się syn, no i ja kompletnie, kompletnie byłem oderwany od rzeczywistości, absolutnie, nie? Nie byłem ani nie byłem mężem, ani ojcem, ani partnerem, bo zdradzałem tą swoją kobietę. Ja w ogóle jak byłem dzieckiem we mgle, nie wiedziałem, co jest dobre, co jest złe, na czym świat polega i dlaczego i po co, i jak należy być partnerem, ojcem, mężem i w ogóle i synem, i dzieckiem. Kompletnie nie wiedziałem, nie? Także 2 lata byłem na tej wolności i po 2 latach urodził nam się syn. Miał miesiąc, jak on miał miesiąc, ja poszedłem do więzienia. Nie? I poszedłem do więzienia i miałem pretensje do swojej żony, że ona mnie zostawiła, a tak naprawdę to przecież zostawiłem ją bez warunków do życia. Dostałem duży wyrok. No i też w tym więzieniu był alkohol. Może jakiś tam sporadycznie napiłem się tego alkoholu, ale też nie miałem ten. Ja myślę, że może to ja poprzez dalszą swoją przeszłość, to ja jakby w wyniku tego, co robiłem, no to się uzależniłem. Nie wiem, no nie mam pojęcia. W każdym razie Dostałem bardzo duży wyrok i miałem tam, ta żona mnie zostawiła, miałem pretensje do niej, ale oczywiście nieuzasadnione. Wyszedłem po tym dużym wyroku i jakby tak, to się tak zaczęło tak naprawdę to moje całe życie, jakieś takie ciekawsze, że tak powiem, nie? W przenośni. <laughs> No, wyszedłem z tego więzienia i pamiętam, to był taki czas transformacji. No, wyszedłem, miałem pożyczoną kurtkę i podarte buty, albo odwrotnie. No nie, nieważne. W każdym razie, podkreślam, to jest, bo to jest ważne, bardzo ważne. I był czas przemytu, tych przemyt papierosów i takie różne historie, ta transformacja w Polsce. I ja też nie piłem tego alkoholu wtedy, ale za tymi kobietami to po prostu latałem jak szalony, nie? Po prostu to było coś nieprawdopodobnego. Ja nie mogłem tego zrozumieć, nie? Czy była pierwsza żona, czy była druga żona, to ja cały czas jakby zdobywałem te kobiety, próbowałem, czy zdobywałem, jakby chciałem sobie udowodnić, że jestem męski, że jestem fajny, że... I dopiero to odkryłem, ja już powiem o tym teraz, bo później mogę zapomnieć, że odkryłem to teraz, jak już jestem w takim sędziwym wieku, że ja szukałem swojej męskości, nie? Nie dał mi tej męskości mój tato. Nie przeszedłem takiej inicjacji, tak naprawdę powinien chłopiec przejść inicjację z chłopca w mężczyznę, tylko ja takim byłem chłopcem bez tożsamości. Mnie się wydawało, że jak ja zdobywam kobietę, to ja jestem fajny, męski, że właśnie że to jest ta męskość, nie? A to nic bardziej błędnego, bo krzywdziłem wszystkich naokoło i swoją żonę, i swoją córkę, i swoje dzieci, i poprzez to, poprzez moje postępowanie, bo to ja na dzień dzisiejszy wiem, jako mężczyzna, ja mam dać bezpieczeństwo rodzinie, nie? Ja mam być tym mężem, ojcem, synem, a nie szukać siły i męskości u kobiety. No to tak jak pisze, tak jak jest napisane w Dzikich Sercach, to tak jakbym wymagał od małży, żeby była krokodylem. Nie? Nie mogę wziąć od kobiety męskość, ja muszę jej te rzeczy dać. No i tak zdradzałem to po prostu szaleństwa, tą swoją kobietę. I jeszcze tego alkoholu nie było. I pamiętam, jak dziś mówiłem o tych butach podartych i o tej kurtce. I pamiętam, to jakoś nie minął cały rok i ja już jakby w związku z tym, że popełniałem te przestępstwa, to poznałem po roku czasu, poznałem piękną żonę, urodziła nam się córka, już miałem własnościowe mieszkanie, już miałem roczny drogi samochód, pełno pieniędzy. I ja pamiętam, jak dziś wyszedłem przed blok i ja po prostu miałem pustkę taką, nie? Ja po prostu kompletnie byłem pusty w środku, nie? Jakoś nie byłem szczęśliwy, nie? Mam wszystko, a nie jestem szczęśliwy i nie potrafiłem tego zrozumieć. No.
I to tak się zadziało, że ja po tym, ten przemyt się skończył, teoretycznie się skończył, bo tam było, i wpadki były i różne tam, część zabrali celnicy, część przepiłem, część roztrwoniłem, część zabrali celnicy, część źle zainwestowałem i później znalazłem sposób na życie gangsterkę. No i ta gangsterka jak się rozpoczęła, no to wtedy to już było szaleństwo kompletne, nie? I kobiety, i alkohol, i narkotyki. Ja tam przejąłem nocny klub i wtedy się zaczęło po prostu, stworzyliśmy grupę taką przestępczą i wtedy się zaczęło, to już po prostu było szaleństwo do imentu, nie? Ćpanie, kobiety, alkohol i no chociaż z mojej grupy moi kumple, z grupy mojej grupy moi kumple, oni zawsze jakoś wychodzili, nie pili tak do końca jak ja, nie ćpali tak do końca jak ja, nie ginęli gdzieś tam w tłumie tak jak ja, a ja zawsze gdzieś jakieś łapówki musiałem tym policjantom dawać, zawsze gdzieś się nabroiłem, zawsze gdzieś się tam uchlałem i czy naćpałem tak do spodu, po prostu robiłem to do spodu. I co się wydarzyło? I to, no i jakby żeśmy tam broili w tej grupie przestępczej, poszedłem w 96 roku, poszedłem do więzienia w takiej glorii chwały i wyszedłem w glorii chwały i to był początek mojego końca, okay? Bo jak ja wyszedłem, zacząłem coraz bardziej pić, zacząłem coraz bardziej ćpać, zacząłem tracić autorytet, już te młode wilki chcieli mnie zabić. I co? Ja już się doprowadziłem do takiego stanu, że ja się czołgałem do okna, nie? Że ja widziałem gdzieś snajperów, że gdzieś tam po drugiej stronie ulicy ktoś na mnie patrzy, nie? Że już się tam czai gdzieś, że zaraz mnie zabiją. No po prostu miałem takiego mamy, że w głowie się nie mieści, nie? No i ja pamiętam ten bardzo trudny czas w moim życiu, że w nocy miałem takie, że się cały trząsłem od tego alkoholu, od narkotyków. Jak w ogóle wszędzie piłem i ćpałem, gdzie się pokazałem, to nawet jak nie mogłem brać tych narkotyków, to wsypywałem sobie do alkoholu. I poszedłem, pamiętam, wtedy poszedłem na terapię do tam koło Włocławka. I ta terapia tak naprawdę z tego apogeum wyszedłem z tego, że ja już tak nie piłem intensywnie i ćpałem, ale nie ukończyłem tej terapii i nic z tej tak naprawdę z niej nie wynikało. I z racji tego, że było zagrożenie dla mojego życia, to uciekłem do Wielkiej Brytanii. I w Wielkiej Brytanii po prostu zaczęło się to samo, a więc ja popełniałem przestępstwa, alkohol, narkotyki, kobiety i kurde, i jakby końca nie było, nie? I pamiętam, doszło do takiego stopnia, że ja dostałem depresji.
Dostałem depresji, już takie, że leżałem w łóżku i taka prozaiczna rzecz, pamiętam jak dziś, nie? Jechać na myjnię, umyć samochód, to mi sprawiało trudność. Ja nie wiedziałem jak, nie? Dla mnie to mnie przerastało, nie? To był taki, kurde, ja jakby nie mogłem się w tym odnaleźć, nie? W tej depresji, bo ja jakby zawsze miałem taką charyzmę, a tu w takim stanie byłem, w takim ciężkim stanie. I postanowiłem sobie, że pojadę do Ciechocinka się zrelaksować, bo jestem przemęczony pracą. Pojechałem do tego Ciechocinka i tam też pamiętam tą historię i ten człowiek do mnie mówi, ja miałem próbę wysiłkową na bieżni, on mówi, chłopie, tutaj ludzie przyjeżdżają chorzy, nie? A ja, kurde, biegłem tam jak Ben Johnson, także na tej bieżni. A więc wyszedłem z tego ośrodka, na ulicy stanąłem i sam przed sobą się przyznałem do tego, że ja mam problem z alkoholem, że ja muszę i z narkotykami, że ja muszę z tym robić porządek. No i tak się stało, nie? Że pomyślałem sobie, znalazłem tą terapię w Białymstoku, pojechałem do Białegostoku. W Białymstoku tam było, bardzo często mówiono o tym, o 90 meetingach, 90 dni, o sponsorze, o programie. Kompletnie nie wiedziałem, co to jest. No bo i skąd? I pamiętam, nie ukończyłem z pewnych przyczyn tej terapii tak samo. Przyjechałem do Londynu, pojechałem na Ealing, pamiętam, w piątek to był ten meeting i wszedłem, poszedłem na ten meeting i tam była to coś, nie? Ja tam wszedłem i tam było to coś, ten spirit, nie? Że ja się poczułem tam dobrze, ja się poczułem tam jak u siebie i ja tam chciałem zostać, nie? Ja jakby w myśl tego, co słyszałem, zaraz tam poprosiłem, znaczy, tak, w sumie to mój przyjaciel mi zasugerował, kogo mam poprosić, ten sponsor, ja poprosiłem. I co chcę dodać, że <laughs> całe życie nienawidziłem rudych, nie? I kurczę, i mój przyjaciel zasugerował mi sponsora, który był rudy, nie? No i kurczę, ja z pokorą to poprosiłem tego człowieka o ten program. No i to wszystko mi się po prostu przemieniło. Ja się nie zastanawiałem, na czym polega krok pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, czy ósmy, czy dziewiąty, tylko po prostu ślepo to robiłem, nie? I kompletnie moje życie się zmieniło, nie? Kompletnie, nie? I teraz to ja już jakby ja już tego nie widzę, nie? Ale patrząc na moje życie z perspektywy czasu i jak zacząłem trzeźwieć i I ludzie, którzy mnie znali z tamtego życia, mówili, że to jest niemożliwe, żebym ja się zmienił, nie? Że taki człowiek jak ja się nie zmienia, nie? Że ja, córka przychodziła z miasta i mówiła, że tato, mówią na mieście, że będziesz prał brudne pieniądze, będziesz otwierał klasztor, będziesz w ogóle jakieś historie stworzone. No, ale rzeczywiście tak było. Uwielbiałem, dla mnie był bardzo ważny też ten krok dziewiąty. Nie? Ja uwielbiałem chodzić do ludzi i mówić już, że nie jestem zły, oddawać im pieniądze, przepraszać, prosić o wybaczenie. I to dla mnie do dnia dzisiejszego i co najciekawsze w tym wszystkim jest, nie? Takie jedno, ja powiem o tym jednym zadośćuczynieniu takim też ważnym w pewnym sensie, bo jak poszedłem siedzieć w 96 roku w Glorii Chwały, to miałem wojnę z drugim gangiem i zostałem tam postrzelony w nogę. I ten człowiek za to, że siedziałem w więzieniu, za to, że mnie postrzelili w nogę, zapłacił mi bardzo duże odszkodowanie. I ja wyszedłem, jeszcze go okradłem, nie? No bo tam gdzieś byłem na giełdzie samochodowej i powiedziałem, że potrzebuję pieniądze na samochód i tam jeden ktoś tam od niego przywiózł, ten żołnierz przywiózł mi te pieniądze i ja mu tego nie oddałem. I na dzień dzisiejszy my z tym człowiekiem, z tym dzisiaj kolegą spotykamy się, jemy obiady, przytulamy się, ludzie patrzą na nas, nie wiedzą, co się dzieje, nie? Że my tak dwóch takich antagonistów, no, się spotykamy, przytulamy, jemy wspólnie obiady i normalnie rozmawiamy i to jest niesamowite, nie? <clears throat> W ogóle z kimkolwiek, nie? Z kimkolwiek tam, gdzie wszędzie nabroiłem, to ten. To ja do dzisiaj naprawiam jeszcze te błędy, nie? Bo ja nabroiłem tyle, że w głowie się nie mieści, nie? No i od pewnego czasu mieszkam, bo już mi się znudził Londyn, już te tempo życia mi się znudziło bardzo i od kilkunastu miesięcy mieszkam już w Polsce i to jest, kurde, niesamowite, jak ja mam ten spokój, nie? Że ja się budzę rano i osiągnąłem ten stan, którego nie miałem, mając wielkie pieniądze, wszystko, czego mogłem pragnąć, to mam teraz ten stan, o którym marzyłem, nie? O którym czy nie marzyłem, ja nie wiedziałem, że ja potrzebuję tego stanu, nie? Że ja potrzebuję tego spokoju, że ten spokój to jest kluczem, nie? Spokój, jak osiągnąłem spokój, to jak mam spokój, to potrafię zarabiać pieniądze, potrafię, poznałem kobietę, to z tymi kobietami to różnie było, z tymi kobietami to różnie było, a teraz już poznałem taką już dość, już długo, już ponad rok jesteśmy razem. No, to też tak było, że ja pamiętam, jak żona mnie zostawiła, nie będę do tego w to wchodził, bo to już nie ma na czasu. I na początku drogi jakby miałem nawet sugestię sponsora, żeby nie wchodzić w żadne relacje, bo to są emocje i to jest niepotrzebne. Rzeczywiście tak było i ja tak się w pewnym sensie do tego zastosowałem. I później długo jakby nie mogłem spotkać kobiety, która jakby byśmy wspólnie współgrali. Na dzień dzisiejszy spotkałem taką kobietę, tak mi się wydaje. <laughs> Jesteśmy ponad rok czasu i nie zamieniłbym tego życia na żadne inne. Nie? Ten spokój, który osiągnąłem, to jest niesamowite. Co jeszcze mogę powiedzieć o moich dzieciach, że mam córkę, która jest ciężko chora i też się uzależniała uzależniła w wyniku tej, można powiedzieć, że w wyniku tej choroby od narkotyków. Jest bardzo trudna historia. Z jednym synem i z drugim synem mamy bardzo dobre relacje. I mam jeszcze córkę, urodziła mi się córka, miałem romans z koleżanką, teraz niedawno ślubowała, byłem na weselu, także nie miałbym tego z pewnością, gdybym był w tym miejscu, w którym byłem, nie? Bo nie byłem dobrym człowiekiem, nawet może to jest delikatnie powiedziane, byłem draniem, nie? Jakby nie liczyłem się z nikim ani z niczym, nie? I teraz, gdybym miał propozycję jakąkolwiek wrócić do tamtego życia, które miałem, to że żadne pieniądze mi nie wrócił, bo mam to, czego nie można mieć za pieniądze, ten spokój, nie? To jest bezcenny, nie? Spokój jest bezcenny i ja po prostu chciałbym tak żyć i cieszyć się tym życiem, nie? I niektórzy mówią, a może dlatego, że się zestarzałeś już, że już masz swoje lata. Nie, po prostu ja już ten stan osiągnąłem od jakiegoś czasu i jest mi dobrze w tym stanie i dziękuję, że się mogłem podzielić.
Dzięki wielkie, Jan.